Bije, gdzieś tam upatruję swoją szansę, więc wydaje mi się, że na pewno trzeba się dobrze, bardzo dobrze przyłożyć do tej walki. W szczególności jeszcze, że miałem, tak jak mówię, no ponad dwa tygodnie byłem na chorobowym, dosyć mocno bym powiedział. Najpierw dziewięć dni antybiotyk, potem miałem chyba dwa albo trzy dni przerwy, potem mnie jakieś rotawirusy dorwały, więc powiem szczerze, tydzień czasu był, był ciekawy bardzo.
Niedawno zostałeś wybrany do e, czwórki, no, na czwartym miejscu w rankingu wszechczasów e, W B C. To bardziej motywuje, to bardziej nakłada presję?
Nie, to bardziej mobilizuje i yy, nakłada, może nie presję, ale robi coś takiego, żeby wrócić tam, gdzie się, gdzie było, gdzie się straciło, gdzie, gdzie ten smak, bym powiedział, tego, tego, tego czegoś pięknego.
Super, bardzo dziękujemy i życzymy powodzenia w takim razie.
Nie dziękuję. A czyli dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania.
Dzięki.